Witam Państwa serdecznie, witam mojego gościa. Dziś Wielki Piątek, wypada więc trochę o krzyżu porozmawiać, a my o bardzo specjalnym krzyżu porozmawiamy z Szymonem Klimkowskim. Dzień dobry, Szymonie.
Dzień dobry, witam.
Jak Państwo słuchali Radia Elka, czy czytali wiadomości na portalu elka.pl w ostatnią niedzielę, właściwie w niedzielę palmową, to już o Szymonie Państwo usłyszeli i przeczytali. Szymon był delegatem Leszna, można powiedzieć, w Rzymie na placu Świętego Piotra i tam odbierał osobiście Krzyż Światowych Dni Młodzieży od Brazylijczyków w obecności papieża Franciszka. Mniej więcej tak to wyglądało.
Zgadza się, tak to wyglądało właśnie.
Jak to się stało, że trafiłeś w ogóle w to miejsce na plac Świętego Piotra w tę bardzo ważną niedzielę?
Znaczy, to się stało niesamowicie przypadkowo. Zostałem wybrany jako delegat z naszej diecezji poznańskiej. Wyróżniło mnie chyba to, że działam dosyć aktywnie w akademickich stowarzyszeniach właśnie takich religijnych.
W duszpasterstwie młodzieży?
W duszpasterstwie młodzieży na Morasku. Też jestem koordynatorem projektu Ciemne Typy. I biskup stwierdził, że powinienem tam pojechać.
A co to jest projekt Ciemne Typy? Faceci w sutannach?
Nazwa jest bardzo intrygująca.
Faceci w sutannach.
Nie, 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 nie. Błogosławiony Piotr Jerzy Frassati wymyślił to. Polega to na tym, że wędrujemy i modlimy się. Generalnie głównym założeniem jest to, żeby spotkać się raz na szlaku górskim, pielgrzymim i żeby spędzać aktywnie czas.
Mhm.
Ja jestem właśnie organizatorem takich wypraw młodzieżowych, na których czasami też rozmawiamy o Bogu.
Rozumiem, że biskup Gądecki po prostu stwierdził, potrzebuje najpobożniejszego faceta z diecezji i padło na Klimkowskiego, tak?
Oj, absolutnie nie.
Nie.
<laughs> Nie, myślę, że chodzi bardziej o to, żeby właśnie ta delegacja przedstawiała energię. A to właśnie tak wyglądało. Pojechaliśmy tam w 100 osób i ta energia z nas po prostu tryskała. To byli wybrani ludzie, którzy faktycznie mają nie tylko wziąć na swoje ramiona ten krzyż Światowych Dni Młodzieży, ale też ciężar tej organizacji, całego tego przedsięwzięcia Światowych Dni Młodzieży, które ma mieć miejsce dopiero za 2 lata, a które już zaczynamy organizować, ponieważ to jest naprawdę wielkie przedsięwzięcie z wielkim rozmachem.
Światowe Dni Młodzieży, przypomnijmy, to jest taki międzynarodowy, ogólnoświatowy festiwal katolickiej młodzieży. Tak tłumaczę tak trochę łopatologicznie językiem świeckim.
Zgadza się. Tak to wygląda właśnie.
W 1991 roku były w Polsce, w Częstochowie.
Tak, chyba tak.
Jakoś ja wtedy byłem młody i tam byłem, <laughs> dlatego pamiętam. A teraz właśnie w 2016 roku.
Zgadza się.
Gdzie one się będą odbywać?
One mają mieć miejsce w Krakowie. Generalnie jeszcze odnośnie miejsca i lokacji, w którym będzie młodzież, jeszcze nie ma jakichś tam wytycznych, ale na pewno to będzie w Krakowie.
I Polska będzie gościła cały świat właśnie w Krakowie.
U nas to się wszystko tak dosyć spontanicznie zawsze dzieje, czyli to planowanie jest zawsze na ostatnią chwilę, także pewnie dopiero w przyszłym roku się dowiemy szczegółów, albo nawet w 2016, ale jesteś jednym z organizatorów tych dni?
Tak, teraz generalnie każda diecezja ma swój sztab. No i będę właśnie w takim sztabie pracował, naszym poznańskim. Ale generalnie to wszystko sprowadza się do tego, że będziemy wszyscy pracować na to, żeby w Krakowie wszyscy czuli się bezpiecznie, komfortowo, żeby był porządek i żebyśmy się mogli spokojnie zająć tym, co najważniejsze, czyli Bogiem, modlitwą, krzewieniem właściwie tej energii Bożej, bo to wydarzenie nie ma tylko skupiać uwagi młodzieży, ono powinno zmieniać wszystkich ludzi, którzy są dookoła. I to, że teraz jest ten krzyż w Polsce, ma też pokazać, że powinni się wokół niego skupiać po prostu Polacy. I powinni się też zmieniać. I myślę, że właśnie ta młodzież, która tutaj przyjedzie, pokaże, że jest jakaś przyszłość w tym wszystkim.
Ja z tego, co pamiętam, z tego dnia, w tych dniach, kiedy ja uczestniczyłem, tam są rzeczywiście tłumy i rzeczywiście z całego świata. I oni wszyscy zjeżdżają się właśnie w to jedno miejsce na kilka dni i tam są. Za co jesteś odpowiedzialny w czasie przygotowań?
Jeszcze to się nie rozkręciło na tyle, żebyśmy mieli takie już precyzyjne jakieś wytyczne.
Aha. Trochę o tym, co się stało w niedzielę w Rzymie. Widzieliśmy przekazy telewizyjne. To wielka msza, taka jak się odbywa zawsze na placu Świętego Piotra, ale właśnie z tym akcentem. Brazylijczycy po jednej, Polacy po drugiej i przekazują wam te dwa symbole, bo to jest i krzyż, i taka ikona Matki Bożej Zbawienia Ludu Rzymskiego.
Mhm. Tak to właśnie wyglądało. Generalnie msza święta była niesamowita i po mszy świętej było zaplanowane właśnie to przekazanie oficjalne. No, emocje były niesamowite tam i muszę przyznać, że też no, poczuliśmy w momencie tego przekazania też taką iskrę. Brazylijczycy, jak już nam położyli krzyż na ramiona, wykonali taki bardzo wymowny gest, będzie okej, jesteśmy z wami.
Myśmy dali radę, to i wy dacie radę.
Coś w tym rodzaju właśnie. I czuliśmy, że też nas wspierają. Oni dali radę, a my będziemy teraz dawać radę przez te 2 lata, żeby na końcu móc powiedzieć, słuchaj, daliśmy radę, teraz wy musicie dać radę.
Z samym papieżem miałeś okazję się spotkać?
Ja nie miałem. W sensie takim widziałem go, był bardzo blisko, ponieważ podszedł do nas po mszy.
Bo tak daleko dosyć stało mimo wszystko. A.
Niektórzy mieli takie szczęście, że go tam uścisnęli, zamienili kilka słów. Faktycznie to widać, że budzi wielkie emocje w tych ludziach, którzy byli bardzo blisko. No mówią, że to jest niezapomniane przeżycie. Ja nie miałem takiego szczęścia, może właściwie nie.
Nie dopchałeś się po prostu.
No nie chciałem się po prostu dopychać, bo uważam, że jednak to jest lekka przesada.
Dopychać się do papieża.
Tak, no trochę za bardzo, za bardzo.
Okay. Było to największe przeżycie religijne w swoim życiu?
Nie, ale to jest niesamowite.
Słyszałem też, że byłeś w Ziemi Świętej?
Byłem w Ziemi Świętej, w Jerozolimie, w Betlejem, w tych najważniejszych miejscach byłem. No, powiem szczerze, że to było bardzo, bardzo duże przeżycie, ale te najważniejsze przeżycia dotyczące religii jednak mają miejsce w nas i nie wpływa na to miejsce, tylko bardziej to, jak my potrafimy to przeżyć.
Czyli nie jesteś takim turystą religijnym?
Nie, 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 nie przepadam, szczerze mówiąc, za takimi rzeczami, chociaż wiadomo, Ziemia Święta to jest takie miejsce, w którym warto się pojawić i warto pomyśleć o tym, że tam kiedyś kroczył ten, o którym wiemy i w którego wierzymy.
No Bazylika Grobu Pańskiego robi wrażenie na pewno.
Tak, zdecydowanie.
O ile nie ma tłoku.
No, zazwyczaj jest.
Jak ja byłem, to nie było. Dzisiaj Wielki Piątek, a więc ten taki bardzo, no jeden z najważniejszych dni dla wszystkich chrześcijan, wszystkich wyznań, ale zwłaszcza dla nas, dla katolików, taki bardzo smutny dzień.
Tak, no.
On jest dla ciebie też takim dniem bardzo emocjonalnym?
To jest taki moment zadumy. Dzisiaj byłem na spacerze z psami i widziałem, jak świat cały się kręci, wszyscy mają jakieś swoje sprawy. I to jest właśnie taki dzień, w którym każdy ma swoje sprawy, każdy ma coś do załatwienia, ale jednocześnie warto się zatrzymać i pomyśleć o tym, że gdzieś tutaj teraz między nami przychodzi ten Jezus, który niesie ten krzyż i za chwilę go przybiją i umrze. Ale żeby później wstać i pokazać nam, że się da.
Dzisiaj ta wielka cisza w kościele też panuje. Przypominamy, kołatki tylko brzmią, to też jest taki bardzo ważny symbol. Liturgie wieczorami w kościołach się będą odbywać. Na koniec, bo ten krzyż wkrótce będzie w Lesznie i ta ikona wkrótce będzie w Lesznie.
Tak, pojawi się tutaj 1 maja.
Jak już wiesz, jak to będzie wyglądać jako lokalny delegat na wielkie przekazanie? Jesteś odpowiedzialny jakoś za to, czy to już poza tobą się dzieje?
Nie, nie, nie. To dzieje się mniej więcej poprzez proboszczów parafii. Wiem, że krzyż ma się pojawić u nas w Farze i w też kościele Świętego Krzyża. Wczoraj rozmawiałem z proboszczem, pytałem mniej więcej, jak to będzie wyglądało, czy on już coś wie. Mówił, że po tym, jak krzyż się pojawi w szpitalu, będzie właśnie miał taki postój w krzyżu i tam przez 2 godziny będzie można go adorować, dotknąć, pomyśleć, gdzie on był, bo był w naprawdę wyjątkowych miejscach i spotykały go miliony ludzi.
No on od 30 lat mniej więcej podróżuje po świecie.
Tak. I wiąże się z wielkimi emocjami, ponieważ też był w strefie zero i w takich momentach bardzo ciężkich dla ludzkości.
No i myślę, że warto przyjść, spojrzeć na niego i pomyśleć właśnie o tym, że to jest krzyż naszego świata właściwie.
Przypominamy Państwu, 1 maja w Lesznie, a 2 wiem, że w Rawiczu na pewno i tutaj gdzieś chwilę w okolicy będzie, więc młodych ludzi zwłaszcza zapraszamy, żeby się wybrali. A na koniec życzenia świąteczne? Szymon?
No, życzę Państwu, żeby te święta były dla Państwa pozytywnymi emocjami i żebyście potrafili je przeżyć też wewnętrznie, a później żebyście potrafili w gronie rodzinnym spędzić ten czas jak najlepiej.
Szymon Klimkowski, jeden z organizatorów Światowych Dni Młodzieży w 2016 roku był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.